Cześć, pokażę Wam, jak złożyć zamówienie bransoletki z grawerem. Jeśli chcecie grawer jednostronny, to wpisujecie tekst graweru tylko z zewnątrz lub tylko od wewnątrz. Jeśli chcecie grawer dwustronny, to wpisujecie tekst graweru z zewnątrz i od wewnątrz. Pamiętajcie, możecie nie tylko tekst wygrawerować, ale jakieś znaki, serduszko, znak nieskończoności lub inną propozycję. I wpisujecie to tutaj i pamiętajcie, musicie kliknąć zapisz, bo jeśli tego nie klikniecie, to my nie będziemy mieli informacji, co to ma być za grawer. Następnie klikacie dodaj do koszyka, przejść do realizacji zamówienia. W tym miejscu możecie wpisać kod rabatowy. Warto śledzić nasze social media, Facebooka, Instagrama, TikToka, bo tam dodajemy nasze kody rabatowe, które aktualnie są dostępne. W kolejnej części wpisujecie swoje dane. Jeśli macie już konto, klikacie zaloguj się, logujecie się na swoje konto i wszystkie wasze dane już są od razu wpisane. Jeśli nie, to musicie podać swoje dane po kolei: imię, nazwisko, adres, numer telefonu. W kolejnym etapie wybieracie sposób dostawy. Pamiętajcie, że bransoletki z grawerem wysyłamy tylko i wyłącznie przed płatą. Tutaj możecie wpisać komentarz do zamówienia, jeśli były jakieś niejasności w grawerze, chcieliście jakiś znaczek albo coś wytłumaczyć, to warto tutaj to odnotować. Następnie przechodzimy do płatności. Składacie zamówienie z obowiązkiem zapłaty, wybieracie odpowiednią płatność i wasza bransoletka przechodzi do realizacji.